Witam. Tyle mam cuki, yy, papryki i będę tą paprykę teraz przerabiać. To jest odmiana Ramiro papryki. Niestety te papryki nie zdążyły mi dojrzeć. To jest bodajże odmiana takiej papryki też z marketu, takiej yy, półdługiej. No dosyć tu taka długa urosła. Jeszcze mam odmianę papryki. Ta żółta jest, ona dojrzeje, znaczy dojrzałaby. Tutaj żółta, to jest odmiana Marta Polka. Jeszcze miałam jedną odmianę w tym roku, ale ona chyba w ogóle nie dojrzała. Ona została zielona, to jest Yellow Wonder papryka. Ona jest trochę późniejsza i ona w gruncie słabo dojrzewa. Natomiast te pozostałe papryki, właśnie jak ta Marta Polka, to dość ładnie dojrzewała. To są ostatnie już papryki. No i ta Ramiro też ładnie. No ta półdługa z marketu, no taka sobie. Chyba ją nie będę na przyszły rok sadzić. Także trochę tych papryk jest. No te żółte chyba fajne. Te chyba będę na drugi rok z kilka posadzę. No, tu jakaś taka troszkę dojrzewa. Już tu gnije. Trzeba będzie. I teraz jak ja przerabiam te papryki? Pokroję je w kostkę i yy, zamknę je próżniowo, a następnie zamrożę. Także biorę się do pracy za krojenie papryki. No jest troszeczkę tej papryki. Ostatniej, zerwanej z krzaczków. Ona sobie chwilę poleżała, ale stwierdziłam, że już trzeba ją przerobić. Trzeba ją zamrozić. Teraz mam chwilę czasu, to mogę zająć się papryką. Tutaj dojrzewają mi na parapecie jeszcze pomidorki. I jeszcze mam pomidory w spiżarni. I też już dojrzewają.
Także jeszcze przez listopad troszkę pomidorków własnych zjemy, a później trzeba będzie sięgnąć po zapasy. No i tak wygląda umyta papryka. I teraz już po, po obraniu. Teraz będę ją kroić w kostkę. No i tak wygląda pokrojona papryka. I za chwilę będę ją zamykać próżniowo. Teraz jest zgrzewanie i zaraz papryka, o, już jest gotowa. I już mam takie dwa woreczki. Teraz pozamykam resztę papryki.